Mamo, wiem, że ciężko było, gdy mnie trzymałaś w swych ramionach. Każda noc i każdy dzień byłaś moim całym światem. Tato, wiem, że kochasz mocno, kiedy płakałam tobie na ramieniu. Twoje wsparcie niczym skarb, w ciemności byłeś zawsze blaskiem. Dziękuję wam za wszystko, co mam, za każdy śmiech i każdy płacz, za miłość, która wciąż mnie grzeje, za dom, gdzie serce odpoczywa. Wasze dłonie prowadziły przez ten świat pełen wyzwań. Dzięki wam wiem, co znaczy bezwarunkowa miłość. Mamo, jesteś moim słońcem, które rozświetla moje dni. Twoje słowa jak balsam leczą moje rany ciche. Dziękuję wam za wszystko, co mam, za każdy śmiech i każdy płacz, za miłość, która wciąż mnie grzeje, za dom, gdzie serce odpoczywa. Dziękuję wam za wszystko, co mam, za każdy śmiech i każdy płacz, za miłość, która wciąż mnie grzeje, za dom, gdzie serce odpoczywa. Wasze dłonie prowadziły przez ten świat pełen wyzwań. Dzięki wam wiem, co znaczy bezwarunkowa miłość. Mamo, jesteś moim słońcem, które rozświetla moje dni. Twoje słowa jak balsam leczą moje rany ciche. Dziękuję wam za wszystko, co mam, za każdy śmiech i każdy płacz, za miłość, która wciąż mnie grzeje, za dom, gdzie serce odpoczywa.